Mocne ćwiczenie na owal twarzy. Naprawdę świetne. Witajcie, moje drogie. Tak się jakoś składa, że bardzo często te najfajniejsze, najmocniejsze ćwiczenia są wyjątkowo nietwarzowe i to nie będzie wyjątkiem, natomiast będzie nam pięknie tutaj skracało, ujędrniało te mięśnie podtrzymujące owal. No to do dzieła. Musimy naszą dolną wargę najpierw zawinąć na zęby, a potem spróbować ją podnieść razem z brodą mocno do góry. To jest etap pierwszy. Widzicie, szyję, podbródek już się napinają. To nie wygląda chwilowo dobrze, ale to jest bardzo dobre na przyszłość dla ujędrniania szyi. Czyli I teraz głowa w prawo i lewy kącik zaraz będziemy kierować mocno w dół do lewego ramienia, czyli I tak wytrzymujemy 15 sekund, rozciągając ten kącik do dołu. Niech Was to nie niepokoi, że dajemy kącik w dół. My nie używamy obniżaczy kącika warg, my używamy mięśni owalu, które nam fantastycznie służą. I oczywiście całość musimy wykonać na drugą stronę, czyli głowa w drugą stronę, dolna warga, najpierw na zęby, potem do góry. Napięcie. I kącik prawy. Mocno tu. I rozluźniam się. I jeszcze zostały Wam dwie serie. Brawo.